Okej, G-Man stał się tytanem. Lecimy, seria odcineczek with Are You Sure? Are You Sure? I prosiliście w ogóle na głównym kanale, widzowie mówią, co tam robi Katie? Okej, na głównym kanale prosiliście mnie, żebym obejrzał to, więc na razie sobie sprawdzę jeden odcinek od tego pana, ale wygląda to już całkiem fajnie, jak oryginał. Jezu, co się robi z tym, z G-Manowi? Ty, G-Manowi coś jest nabuzowany. <clears throat> Oho. A ciekawe, jak on się stanie tu tym Astro. Czekajcie, bo za cicho jest. W ogóle ostatnią serię, co oglądałem wczoraj, to jest ten Narwals, to chyba Polacy to robią. Pozdrawiam serdecznie, nieźle. Fajnie, że ludzie, osoby z Polski potrafią tak dużo wyświetleń zrobić i serię taką fajną. O, uciekli. A to był tu fejkowy G-Man w ogóle. O kurde, ty. No to grubo. Ale to był fake G-Man, nie? Pamiętacie, że to fake. Co jest? Co jest, ty? Czemu przejął go ten UFO toaleta i temu tak się dzieje? Ale bez sensu, bo jak dobrze wiemy, tutaj w odcinku 60 ten G-Man to był klon, to był fałszywy G-Man, nieprawdziwy. Może teraz się pojawi ten prawdziwy. Co jest? Kurde, jak się złożył. Jak Transformers, ty. A wiecie, co robią Transformersy na dyskotece? Składają się na taksówkę. <laughs> Ty, zostań tu i oglądaj? No, super. Ale dał nam jeszcze na wieży, kurka. Juggernaut. Nagrodę, oj, oj, oj. Co jest? Ło, kruca, G-Man. No kurka, co tu się dzieje? Czemu tu jest Tytan TV Man?
General Existence? Your Existence. Może Destroy albo coś takiego. Co jest, ty? Czemu tu nic? Dziękuję za obejrzenie. Ej, mega, mega, to było fajne. To było fajne, bardzo fajne. I słuchajcie, patrzcie, no ja myślę, że obejrzymy sobie te odcinki. Are You Sure robi mega fajne. Więc prawdopodobnie przeniosę tę serię na główny kanał, bo tutaj warto, warto, jestem pewny. Ale jeszcze tutaj były te odcinki, nie? To chyba ten. To były te narwale. Jej raczej na razie nie przeniosę na główny ten. Ty. Czemu taka jakość tragiczna? Na główny kanał, ale potem zobaczymy. Ta animacja jest okropna? Nie, to czekajcie, kto zrobił tę animację w końcu? Bo mi się tu coś myli. To tu? Zombie wirusa i dobra, co my... Czy złe? Ale nie są to strój chęcią Virus 8. A, to jest Speaker E, to oni to robili. To nie jest żaden stary klimat shortów, tylko goofy animacja. Ej, to mi się pomyliło. To którzy youtuberzy nagrywali ten? Już mi się pomyliło, muszę w komentarzach popatrzeć. To nie Narwale. To jaką serię robiliście? A to tu, ja to oglądałem przedwczoraj. To dobrze mówiłem, tu są Narwale i tu właśnie. Bardzo dziękuję za reakcję. Tutaj Santasar i Crazy Vertigo. Witam, ogólnie jestem voice aktorem w tej serii, także widzicie, Polacy ją robią. Czekajcie, jeszcze sprawdzimy sobie linka od tego. No i patrzcie, 21 tysięcy, także nie jest źle. Widzicie, wystrzelił tutaj G-Man na tapecie, na miniaturce to wystrzelił. <laughs>